Rozdział dwudziesty szósty. Związek jako pole walki. Kolejne pytanie. Czy byłam cierpliwa? I moja odpowiedź? Czasami, ale generalnie żadne z nas nie było cierpliwe, więc trudno być cierpliwym, kiedy drugi człowiek jest ciągle niecierpliwy i ciągle coś mi wytyka albo zarzuca. <laughs> Czy widzisz, jak ja manipulowałam słowami? Zamiast przyjrzeć się sobie, zastanowić się, jaka w rzeczywistości była o mnie prawda, ja odpowiadałam ogólnikowo, że czasami, żeby zbyć pytanie, a potem od razu przerzucałam się na obwinianie mojego partnera. A przecież pytanie było proste. Czy jesteś cierpliwa? I sama powiedz, jesteś? Niezależnie od tego, co robią inni ludzie, jacy są. I to jest następna, najważniejsza rzecz, którą zrozumiałam o życiu. Moim zadaniem jest być fantastycznym człowiekiem. Moje zadanie polega na tym, żeby wypracować w sobie siłę charakteru, szlachetność działania, pozytywne nastawienie, zdolność do optymistycznego myślenia, wytrwałość w działaniu, uczciwość w myślach, mowie i słowach. Niezależnie od tego, co robią w tym czasie inni ludzie. I na tym polega prawdziwa siła. Sama powiedz, czy jest sens upodabniać się do ludzi, których potępiasz albo oceniasz negatywnie? Czy jeżeli wszyscy dookoła korzystają z okazji, żeby coś ukraść, kiedy nikt ich nie widzi, to znajdujesz w tym usprawiedliwienie, żeby też tak robić? Ale czy teoretycznie nie sądzisz, że każda kradzież jest czymś złym? Dlaczego więc zgadzasz się na sabotowanie swoich własnych przekonań? Czy myślisz, że to cię prowadzi we właściwym kierunku i przyda ci się w życiu? Jeżeli twój partner jest niecierpliwy, to czy uważasz, że najlepszym rozwiązaniem jest odpłacać mu tym samym? Niech też cierpi? Serio? To jest twoje nastawienie w związku? Czy uważasz, że skuteczne i wskazane jest powtarzanie błędów drugiej osoby? Oczywiście ja wiem, ja też kiedyś tak działałam. Nie dlatego, że uważałam to za właściwe, tylko raczej dlatego, że związek był dla mnie polem walki. I nieświadomie starałam się zawsze wygrać w każdej słownej bitwie, w emocjach, w życiu. Chciałam zawsze postawić na swoim. Chciałam, żeby mój partner był równie szybki jak ja. Nie umiałam zwolnić ani dać mu szansy na zrobienie czegoś w jego tempie.
Więc kiedy mieliśmy gdzieś razem wyjść i ja byłam już gotowa, to mówiłam znaczącym tonem: ja tu czekam. Albo byłam rozżalona, albo niezadowolona, że znowu się spóźnił. Robiłam mu wymówki, że mnie nie szanuje i że kiedy on nie jest punktualny, to ja czuję się mniej ważna od jego innych spotkań i zobowiązań. Tak jakby to, że ja czuję się mniej ważna, było jego odpowiedzialnością. Mój chłopak też był niecierpliwy, tyle że w innych sytuacjach. Najbardziej wtedy, kiedy był czymś zestresowany. I wtedy bardzo szybko tracił panowanie nad sobą i zaczynał na mnie krzyczeć. I wtedy ja zaczynałam płakać. Zamknięte koło. Najważniejsze jednak jest w tym to, że żadne z nas nie zdobyło się nigdy na podjęcie wysiłku, żeby naprawić siebie. Byliśmy skoncentrowani na naprawianiu siebie nawzajem. Wytykaliśmy sobie błędy, rozliczaliśmy z obietnic, kłóciliśmy się, zarzucaliśmy sobie wzajemnie wady, niedociągnięcia i słabości. Wściekaliśmy się na siebie, obwinialiśmy się nawzajem. I nic nigdy z tego nie wynikało. W takim związku nie będzie trwałego szczęścia ani przyjaźni, dlatego że brakuje podstaw, na których mogłyby zostać zbudowane. Jeżeli podświadomie postrzegasz życie i związek jako walkę, która jest konieczna, żeby pozostać na powierzchni, to powiem ci od razu, że wszystkie twoje związki będą mieszaniną szczęścia i cierpienia. Jeżeli podchodzisz do miłości z podświadomym przekonaniem, że drugi człowiek na pewno cię skrzywdzi, jeżeli nie będziesz walczyć o swoje, to podświadomie będziesz szukała nie partnera do życia, tylko partnera do walki. Jeżeli twoja podświadomość w coś wierzy, to będzie starała się tak zarządzać twoją rzeczywistością, żeby doprowadzić do potwierdzenia danej teorii. I wiem, że to może brzmieć skomplikowanie, więc przypomnę. Podświadomość przez pierwsze lata życia zapisuje sobie życiowe wzorce. Rysuje w twoim umyśle mapę, po której będziesz się poruszać w przyszłości. I jeżeli na twojej życiowej mapie zostanie zapisane na podstawie zewnętrznych obserwacji, że miłość, związek i małżeństwo zawsze istnieją w towarzystwie walki, przemocy, kłótni i cierpienia, to podświadomie będziesz szukała partnera, z którym stworzysz związek spełniający te warunki, czyli związek, w którym będziesz cierpieć. I wiem, że świadomie i racjonalnie nikt nie dąży do cierpienia. I wiem, że w głębi duszy pragniesz tylko być szczęśliwa, dobra, kochająca i kochana.
Ale tak długo, jak nie zmienisz wzorców zapisanych w podświadomym umyśle, tak długo, jak nie wprowadzisz do swojego umysłu nowej życiowej mapy, to będziesz czuła magnetyczne przyciąganie do facetów, którzy cię skrzywdzą. Dlatego, że kiedy twój partner będzie cię wyzywał albo wywoływał awantury, to twoja podświadomość odnotuje zgodność z wzorcem, który w sobie nosi. I wtedy będzie starała się ten związek utrzymać. I to dlatego będziesz czuła tę straszną niemoc i zniewolenie. Będziesz chciała odejść, ale z jakiegoś niezrozumiałego powodu nie będziesz w stanie tego zrobić. A tym niezrozumiałym powodem są twoje podświadome kody. One trzymają cię w miejscu, w którym nie chcesz być. I one też podpowiadają ci strategię działania. Jak myślisz, co mogłabyś zrobić, żeby to zmienić?